Czołem Państwu. Temperatura na zewnątrz trzydzieści parę stopni. Krówki wodopój już opuściły. Jak widzimy, temperatura tutaj, woda przezroczysta. Temperatura w związku z tym, że zdrój, woda przepływowa, temperatura w granicach dziesięciu do jedenastu stopni. Nie ukrywam, że kuracja na nogi dobra przy okazji. Temperatura to jest tak zwanej solanki, także często, często korzystamy do tego, jak jest przy mięsach, jak jest tak zbyt, zbyt ciepło, no to w sposób naturalny, jak widzicie. Czyli tak, jest to wodopój i tutaj mamy bród, bo bród to nie jest po to, żeby krowy y, <laughs> z brudu się tu myły, tylko bo z ostatniego materiału były problemy, tylko jest to przejście, gdzie są y, y, czy, czy płytsze, czy bardziej y, y, no mniej bagniste lub mniej strome zbo-, y, brzegi danej rzeki, danego, danego źródła, to nazywamy brodem. Czyli można było przez to, przy, tak, i, i właśnie, i to tak zwane brodzenie, a nie zapadanie się po, po pas. Czyli, czyli już mamy tutaj z krówkami z głowy, one, one są już na, na oborze. No oczywiście jak są krówki, to i co? No jest napój bo-, bogów, czyli, czyli mleko, ale zanim to, kochani, dam taki pewien, pewien cytat z bardzo mądrej, bardzo mądrej książki. <laughs> Nie ukrywam, od dołu jest zimno. E, pożywienie jest najlepszym lekarstwem. I cytat jest taki: krowy są naszymi przyjaciółmi, dają nam pokarm i siłę, zdrowie i szczęście. Budda, pięćsetny rok przed naszą erą, dwa i pół tysiąca lat temu. Wcale tacy, zobaczcie, głupi nie byliśmy. No właśnie, a co dzisiaj? A co dzisiaj jesteśmy mądrzejsi? Tyle dezinformacji przy żywieniu, jak w stosunku do mleka, nawet, nawet mięsa tyle, tyle nie mamy. Tyle różnych absurdów i legend narosło, jak w, ja mogę tak przy mleku to porównać taką samą dezinformację, bredzenie głupoty jak przy temacie Rosji. Podobnie. Jesteśmy w błędzie i nie mamy pojęcia przy mleku, podobnie jak i, jak i z Rosją. No i teraz zaczynamy. Więc tak, wspaniała woda, bardzo, bardzo dobra temperaturka. No i cóż, krówki były, coś tam, zobaczcie kochani, zostawiły.
No jest to, ja już się przesuwam, jest to kwaśne mleczko. Oczywiście same się nie wydoiły, żeby nikt w to chociaż nie uwierzył, bo znów <laughs> ja będę siał dezinformację. No tutaj będziemy mieli produkty i szybko po, powiemy. Kochani, więc jeszcze raz musimy sobie rzecz zasadniczą uzmysłowić. I kilka, nie chcę tych, tych, tych mitów, nie chcę robić tu żadnego wykładu na temat korzyści, bo na temat korzyści mleka Państwo sobie składu, że wszystkie aminokwasy, wapń to osiemdziesiąt procent zapotrzebowania, nie ma czegoś lepszego niż, niż mleko. Ale chciałbym do kilku takich rzeczy się odnieść, że po pierwsze, mleko piją tylko cielęta. A w te głupoty, że mleko jest szkodliwe, to tylko ciele może wierzyć, tak? W tym wypadku niestety, ale człowiecze. Proszę Państwa, to prawda, oczywiście, ale gdyby, zresztą jak właśnie przy, w hodowli, są i cielęta, które mają do roku czasu, jak mają okazję doić mamcie, ale wiecie co, a szczególnie pół roku, jak one świetnie wyglądają. Oczywiście generalnie tak ciele po sześciu, ośmiu tygodniach, czy tam nawet dziesięciu, jak starym, starym trybem to było, a teraz ciele się rodzi, fu, idzie na mleko w proszku tak zwane i, i, i nie ma tej, nie ma tej okazji normalnego mleka, no bo to jest za cenny towar, tak? To jest towar cenny, który się sprzedaje, później w tych mleczarniach się zepsuje to wszystko i tym, zepsu-, co najlepsze oczywiście odciąga i najlepiej, najlepiej sprzedaje. W związku z tym, jeszcze raz, jest brednią tłumaczenie, że tylko cielęta korzystają. Każdy zapotrzebowanie, oczywiście tak natura to ustaliła, że nie ma takiej możliwości, <laughs> żeby to starsze ciele mogło dalej, dalej doić, bo, bo takie są prawa natury, no nie? Człowiek na szczęście może i powinien spożywać mleko. Generalnie powiem tak. Zapotrzebowanie dzienne normalnego człowieka dorosłego, młody człowiek to są cztery szklanki dziennie, czy mleka normalnego, to zaraz powiem, które to jest normalne, a po człowiek dorosły dwie szklanki dziennie. I, po, i następna ważna rzecz. Widzieliście Państwo te krówki. To są krowy, które po pierwsze dostają, chodzą, chodzą normalną pasz, chodzą na zewnątrz, po łąkach, nie jest to nanawożone, pasze są robione w gospodarstwie bez żadnych soi, bez niczego, czyli jest pełna gwarancja. I oczywiście można i fajne wydajności, oczywiście nie jakieś tam dziesięć, dziewięć tysięcy, ale średnio sześć tysięcy, a najlepsze tam ile są? siedem, nawet, nawet, no proszę.
Około dziewięciu.
Czyli można, no nie? Czyli można przy normalnych paszach i nie trzeba tego, tego w ten sposób pędzić. No i oczywiście im mniej krowa mleka daje, tym mleko jest lepsze. W związku z tym simentale, które wspaniałe mleko z punktu widzenia właśnie tych produktów, które, o których zaraz powiem, Więc żywienie, to żeby były krówki zdrowe, bo jeżeli chory jest organizm, no to mleko, które codziennie się produkuje dwa razy dziennie, no jakie? No zdrowe być nie może. Będzie oczywiście, kochani, chore. I mamy, mamy ten pokarm bogów, to co jest najkorzy-, na, najlepszy pokarm człowiekowi, yy, najbardziej, najbardziej budujący, przyjazny jego organizmowi i budujący tą odporność. Oczywiście na czym, yy, więc z tymi cielętami mamy z głowy i teraz mleko szkodzi, czyli mamy alergię, tak? No i następne tak zwane nietolerancje, czyli brzuszek boli. Kochani, po pierwsze tak, alergię na mleko, czyli tak naprawdę ten składnik cukry złożone laktozę, ma około trzy procent, to nie ja wymyśliłem, badania naukowe, około trzy procent dzieci, z czego po pewnym czasie, jak już dorastają, bo jest bogatsze niż mleko matki, mleko krowy. W związku z tym, jak dorastają, to mają, to wtedy jest ten wskaźnik alergii na mleko zero przecinek trzy procent. Jeżeli my, ktokolwiek, dorosły czy dziecko, dostaje dzisiaj alergię na mleko na biały, to, to na pewno nie na takie mleko i nie na produkty, tylko na tą chemię, która jest w jogurcikach, w tych różnych energii drinkach, co tam jeszcze się robi z tego? Co, co z mleka się robi? Bo ja nie wiem, nie znam się.
Kefiry, jogurty, deserki.
A, deserki te różne i tak dalej, i tak dalej. No masło. Od tego wszystkiego, co Państwo dzisiaj w sklepie kupicie, faktycznie można dostać alergii. Ze względu na produkty chemiczne i przeważnie znakomita większość tych produktów to jest stworzona z odtłuszczonego mleka w proszku, a tłuszcz uzupełniany jakąś tam margaryną, jakimiś innymi olejami i tak dalej, no bo zbyt cenny jest właśnie tłuszcz krowi, z, z, tłuszcz, który pozyskujemy właśnie z mleka. I teraz następna ta kwestia, alergię mamy, czyli nietolerancja, czyli to, że musimy tam do toalety biegać i na, nasz organizm nie, a szczególnie mleka lub tylko i wyłącznie mleka tak zwanego słodkiego. Jeszcze przypomnę też, że to jest mleko surowe, czyli mleko, które, które bezpośrednio jest pozyskane od krowy, nie idzie do mleczarni, bo w mleczarni mamy zawsze mleko pasteryzowane. Tam po prostu nie ma normalnego, kiedyś było, nie ma normalnego mleka.
I teraz lecimy właśnie z tym. No faktycznie, kochani, nasz, tracimy kontakt z mlekiem. Ten składnik cukry, laktoza, oczywiście potrzebują enzymu, który, no jeżeli nie pijemy tego mleka, no po co? Ten enzym po prostu jest uśpiony, tak zwany laktaza, jest uśpiony w organizmie. Nie działa. I jeżeli utraciliśmy kontakt z mlekiem, ja nie mówię z tym, co byście Państwo, nie wiem, w sklepie jako to świeże, jako nie daj Bóg z kolei te U H T żeście kupili, ja w ogóle do tego się nie odnoszę, zabielonego płynu. Nie wiem, bo trudno w ogóle o tym mówić. W ogóle dziwi mnie, że coś takiego jest w sprzedaży. No ale lecimy do tego, co jest faktycznie. Więc faktycznie tracimy tę, tę zdolność organizmu tego enzymu laktaza, ale żeby to odbudować, to wchodzimy powoli. Jednemu to zajmie, to y, zależy od naszych cech genetycznych, tak? Niektóry to z marszu to zrobi organizm, natomiast część organizmów to oczywiście będzie musiała się do tego przyzwyczaić. I prosta sprawa, w znakomitej większości potrzebne jest kwaśne mleczko. Zaczynamy od kwaśnego, nigdy nie będzie wielkich jakichś tam problemów wzdęć. To było też, zobaczcie, do tej temperaturki schłodzone. No oczywiście trzeba sobie powiedzieć, że nam się lekko tego, o, do tej temperaturki schłodzone. Oczywiście biorąc, na wąsach zostaje, biorąc pod uwagę, że jest, że jest mm, ciepło, to jest niesamowity napój chłodzący, orzeźwiający. Ale to, co jest ważne, zaczynamy od mleka, tego mleka, tego, tego normalnego, o, o, o którym mówimy, a to normalne mleko to ma minimum cztery, no cztery i dwa, cztery i trzy, cztery i pół, cztery i siedem tłuszczu. No oczywiście Państwo tego sklep, w sklepie nie, nie jesteście, tam jest trzy i dwa, niby to, no tylko nie wiem, czy to jest tłuszcz właśnie ten z mleka, czy różne tam palmowe i tak dalej, no ale już, już nie kombinujmy z tym, więc to jest mleko pełnowartościowe. Mleko nawet można sobie powiedzieć tłuste, które jest też, bo, bo, bo sobie powiemy o tym, co jest, co jest jak gdyby oprócz tych wszystkich składników jest bardzo ważna lecytyna. Ona daje, to jest niesamowity wspomagacz mózgu, koncentracji, energii. Oprócz tych wszystkich rzeczy, które są najistotniejsze, najważniejsze, budulca organizmu, to jest ważne, jak pozytywnie wpływa na nasze samopoczucie.
Na to, że, że mamy tą siłę, tą energię, tą witalność, no nie? Czyli mleko, śmietanki, te masło i tak dalej. Masło same w, same w sobie jest produktem leczniczym. Tylko jeszcze raz, masło z mleka, a nie to masło gdzieś tam odwirowane i tak dalej, nie wiadomo co, jakimś dziadostwem. Prawdą jest, i mówi to wielu specjalistów, że w Polsce prawie masła nie ma. Nie ma. I trudno się leczyć tym masłem, jeżeli go nie ma. No macie Państwo produkt, produkt niestety podobny. To, to jest, to jest niestety, ale no przykra, przykra prawda, ale o, tylko prawdą. No trzeba niestety, czy nam się chce, czy się nie chce żyć. Ja wiem, że to bardzo mocno uderza. Uderza w ten, w ten system, z którym mamy, no ale po prostu to nie my mamy się zmienić. My, my nie musimy płacić naszym zdrowiem. To system winien, winien się zmienić. I teraz, kochani, więc powoli, tak jak powiedziałem, ta kuracja. Wchodzimy z tym mlekiem kwaśnym w ciągu dwóch tygodni i możemy później przejść do mleka słodkiego, też powoli, i zapewniam, że enzym laktaza bez problemu jest w stanie się odbudowywać znakomite. Oczywiście na pewno odpornych tam trochę kilkanaście procent jest tych populacji organizmów i będą mieli kłopoty, no i wtedy należy oczywiście z tego rezygnować. I tylko jest wielka prośba, nie próbujmy zas- zastąpić mleka krowiego jakimś mleczkiem kokosowym, <laughs> mlekiem z soi. No soja to w ogóle jest produkt, który być po, poza nawiasem żywieniowym, powinien się znaleźć ze względu na chemię i produkty. Nie próbujmy, bo gdybyśmy chcieli wapń z tego pozyskać, to jeden, w ekwiwalencie jednej szklanki mleka kilka litrów potrzebujesz, kochanie, wypić tego sojowego. No, zresztą to, to jest trucizna w ogóle, dawka trująca, coś takiego, ale żeby to zrekompensować, ten wapń, który znajduje się w tym prawdziwym, kochani, mleku. I teraz ważne te produkty. Tu mamy ser taki normalny, domowy, podpuszczkowy, to już nie, nie chcę tłumaczyć, jak, ale natomiast co jest ważne, Państwo tego sera też nie kupicie. Dlaczego? Bo jakikolwiek ser Państwo kupujecie, szczególnie w Polsce, no we Włoszech, Francji, nie. To są sery, produkty z mleka pasteryzowanego, czyli w temperaturze pasteryzowane, temperatura
Sześćdziesiąt, siedemdziesiąt.
siedemdziesiąt siedemdziesiąt paru stopni, czyli zabija to, co jest najlepsze. No przy U H T to w ogóle już nie mówimy, bo tam temperatura stu kilkudziesięciu stopni. Ten ser, taki ser produkowany jest w temperaturze czterdziestu, czterdziestu dwóch, trzech stopni.
To jest, tu nic się nie da zabić. Tu jest wszystko to, co jest naturalne. Ten ser jest tak samo jak masło, jak śmietana, równie wartościowy. I to wszystko, o czym Państwo doczytacie, co jest korzystne w mleku, co daje, znajduje się właśnie, powtarzam, w tego typu serach. Podobnie jest z twarożkiem. Twarożek jest też w temperaturze, także też bez podpuszczki oczywiście. To jest produkt tylko podgrzany, po prostu mleko siadłe, czy tam kwaśne, podgrzane do temperatury podobnie czterdziestu do czterdziestu dwóch stopni, odsączona później serwatka. I tutaj też nic się nie zmarnowało. To skondensowane lekarstwo. Tego, ten twarożek, który Państwo dostajecie w sklepach, także jest podobnie robiony. Warunek jest taki, że mleko pasteryzowane. Czyli to, co najlepsze, gdzieś tam zostało zniszczone, wyparowało. No i teraz to, co jest, to, co jest najistotniejsze. No tu mamy, tu mamy śmietankę. To jest tak zwana śmietanka słodka. Też, też trzydziestka, <laughs> powiedzmy. No, sama poezja. No i tutaj mamy śmietankę. Śmietankę ta jest już dwu-, trzytygodniowa, kwaśną. Proszę. Stoi jak także trzydziestoprocentowa. I to, co jest istotne, kochani, w tej śmietance, że ona na zasadzie, jak to nazwać, odstajania, to, co zostaje na mleku, jest po prostu zbierana. Nie jest poprzez wirowanie. Nie ma dzisiaj żadnej śmietany, w ogóle Państwo takiej śmietany nie jesteście w stanie kupić. To te produkty, które nazywają się śmietaną, to po pierwsze, że różne tam zagęszczacze, nie wiadomo co, a po drugie, odzyskiwanie śmietany z mleka polega na wirowaniu, na różnych i to, i to ostrym wirowaniu. Kiedyś to były urządzenia jeszcze w mle-, mleczarniach, które nie rozbijały tych cząstek. E, e, czyli nie było to aż tak, powiedzmy, intensywne wirowanie. No dzisiaj mamy, żeby wszystko po prostu wykorzystać, więc jest to rozbite. Żadnych wartości zdrowotnych tego typu masło, śmietana nie jest w stanie zawierać. No w przeciwieństwie do tego, co żeśmy tu pokazali. Tu jest śmietanka już lekko skwaszona, trzy czterodniowa. No niektórzy, proszę Państwa, jeżeli nie mamy masełka, to tak z pół literka tej śmietany dziennie <laughs> zapewnia wszelkie, ostra norma, ale zapewniam, aby tylko był dostęp, to jest wspaniała rzecz. Oczywiście tutaj dodamy, dodamy borówki, to naturalne, naturalne desery, cokolwiek byśmy sobie nie robili na bazie takich produktów, czy kwaśnego mleka, z którego można oczywiście swój zrobić kefir, czy kwaśnej, kwaśnej, słodkiej śmietany.
I to oczywiście jest możliwe. Tego nigdzie nie dostanie. Jak widzimy, to można zrobić, tak? Zresztą ja jako polityk, no nie jestem od tego, no ale jak w końcu tak prostych rzeczy żeśmy zapomnieli, no nie? To moim zadaniem jest to po prostu przypomnieć, że można, że nie ma żadnej potrzeby dzisiaj robienia tego, z czym mamy, z czym Państwo widzicie, spotykamy się na, na rynku. I teraz też jest istotne, że takie produkty, czyli surowego mleka i mleko surowe, zgodnie z normami unijnymi i tak dalej, wszystko można sprzedawać. Te krowy oczywiście są, mleko jest badane, są pod nadzorem, w związku z tym mamy też pewność, że te produkty spełniają nawet te tak zwane normy, o których dzisiaj, dzisiaj mówimy. I teraz, jak ja sobie przypominam, Białowieża, lata osiemdziesiąte, sklepik G S-owski, no oczywiście to on się mieścił tam, gdzie kościół, internat, na końcu uliczki i po zajęciach, czyli gdzieś w granicach piętnasta po piętnastej, nieważne czy to, czy to wiosna, czy to zima, jesień, ludzie, pracownicy z puszczy przyjeżdżają. Pamiętam, Simona Kossak swoim Simsonkiem, takim motorkiem jeździła i tam ludzie zakupują właśnie mleko w szklanych butelkach, tą wspaniałą, wspaniałą śmietanę i, i, i tą, która była kwaśna, i tą śmietanę słodką. Po pierwsze było to wspaniałe, po drugie było to niezwykle pożyteczne dla organizmu, zdrowotne. I cała ta... I teraz, kochani, jeżeli na tym nie zarobimy my, rolnik i konsument, to po co cały ten, cały ten bajzel z tą chemią, z tym wszystkim, co jest y, tak naprawdę szkodliwe? No jaki jogurt o smaku truskawkowym, gdzie nie ma ani grama jakiejś truskawki o smaku, tylko wszystko chemicznie, żeby chemicznie spowodować ten smak. No i gdzież ten jogurt podany dla dziecka może, może być, nie to, że leczyć, no nie? Może być korzystny dla organizmu. No kto na tym zarabia? Cały system walczy z tym, co, co jest proste, co jest naturalne. Politycy oczywiście w znakomitej większości stoją na straży tego, po to tylko, żeby zarobić, tak? Żeby gdzieś tą hałę wepchać, bo tutaj by była rzecz prosta. Krowa, produkcja, krótki łańcuszek sprzedaży, bo tego typu produkty muszą być szybko wytworzone i sprzedane i trafić do konsumenta. One po kilka lat, jak te mleka, o których tutaj wcześniej powiedziałem, nie są, nie są w stanie, nie są w stanie, kochani, leżakować.
Oczywiście wszystko to jest możliwe, to jest do zmiany. Natomiast tym, którzy, którzy tą dezinformację sieją na temat szkodliwości mleka, dokładnie szkodliwości, trucizny, tak, kochani, są kuracje mleczne uzdrawiające. Natomiast też są określone choroby, określone problemy w, w organizmie, gdzie nie można wprowadzać mleka. Ale wtedy to jest faktycznie diagnoza lekarza. Nie mówimy o populacji. Więc ktoś, kto sieje tego typu kłamstwa, moja babcia Kaziowa zawsze, jak coś zgubiła, to modliła się, śpiewała taką nowennę do świętego Antoniego, żeby zgubę odnaleźć. Tym, którzy mówią o szkodliwości mleka, zwracam się do was. Znaj, nie, chyba nie problem, nawet księża chyba coś tam wiedzą, pamiętają. Uważam, że jeszcze nie zapomnieli. Odśpiewajcie sobie tą nowennę i możliwe, że rozum odnajdziecie, dojdziecie do tego rozumu i bredzić przestaniecie.